Cześć! Wyobraźcie sobie, że mieszkacie w miejscowości dla ludzi takich jak wy. Ludzi bogatych, lubiących spokój i ceniących sobie wygodę. Tylko w jaki sposób zarówno wy, jak i wasi sąsiedzi dorobiliście się pieniędzy? I co może się zdarzyć, gdy jeden emeryt jest handlarzem bronią i jego tajemnice są dla niego ważniejsze od życia? Dzisiejsza opowieść przenosi nas do miejscowości oddalonej o około 30 km od Moskwy. A mowa tu o Wioszkach, czyli wiosce, która stała się bardzo elitarna, a domy, które się tam znajdują, kosztują fortunę. Jak możemy przeczytać na stronie dewelopera, który zaplanował i zbudował część wioski, jest to wyjątkowa przestrzeń, na której mieszkają dążący do określonego celu i odnoszący sukcesy biznesmeni, wysoko wykwalifikowani specjaliści, urzędnicy, sportowcy oraz gwiazdy. Swoją drogą, ciekawi mnie, skąd urzędnicy mają na zbyciu 60 milionów rubli, czyli około 4 miliony złotych.
O, ciekawe. W ogóle nie podejrzane. Ani trochę.
Wracając do historii. 30 marca 2021 roku Władimir Bardanow był podejrzany o nielegalny handel bronią. Z tego powodu przed jego domem pojawił się oddział specnazu, który przedstawił nakaz przeszukania jego żonie. Bardanow jednak nie wpuścił ich do domu, a otworzył do nich ogień z karabinu Saiga. Władimir Bardanow był w tamtym momencie pijany i niepoczytalny. Krzyknął, że żywym go nie wezmą. Założył kamizelkę kuloodporną i zaczął rzucać granaty RGD-5. Nikomu do tego czasu nic się nie stało, ale teren został otoczony i wezwano posiłki. Siłowiki, czyli funkcjonariusze specnazu, na początku powstrzymywali się od jakichkolwiek działań i próbowali prowadzić negocjacje z Bardanowem, myśląc, że ten się podda. Jednak Bardanow odmówił. Nie chciał się poddać nawet pomimo próśb krewnych, córki Anastazji i byłego zięcia Aleksandra. Bronił się prawie 10 godzin. Jednak w czasie szturmu wybuchł pożar, a Bardanow zabarykadował się na strychu, gdzie zginął. Początkowo myślano, że Władimir sam podpalił dom. Później okazało się, że pożar wybuchł od wykorzystania granatów termobarycznych. Tak jak przypuszczano, w domu Bardanowa znaleziono niemały arsenał broni, a wszystko sfotografowano. Kim właściwie był Władimir Bardanow? Urodził się on 20 lutego 1960 roku i według doniesień został skazany już w wieku 16 lat za kradzież zegarka.
Później przez dłuższy czas nie miał problemów z prawem, choć jego znajomi mówili, że robił wrażenie człowieka związanego z półświatkiem. W latach 90. Bardanow zajął się biznesem, co nawiasem mówiąc jest dość częste wśród wszelkiej maści oligarchów. Był on założycielem trzech firm: Twer Express, Kineskop oraz BSB Express, a także współzałożycielem prywatnej firmy ochroniarskiej. W październiku 2000 roku został zatrzymany w związku z oszustwem. Podejrzewano go o kradzież akcji jednego z założycieli firmy Twer Express. A w 2001 roku wysłano za nim list gończy. Jednak już rok później sprawę umorzono. Zajmował się on również wynajmowaniem powierzchni handlowych, co dawało mu dość sporo pieniędzy i pozwoliło w 2006 roku kupić luksusowy dom, a raczej pałac w Wioszkach. Bardanow oprócz rozkosznego domu urządzonego z przepychem, drogich aut i motocykli, posiadał również prywatny zwierzyniec. Według jednej z wersji wcześniej wspomniana firma ochroniarska pilnowała zoo, z którego biznesmen po cichu zabierał upatrzone zwierzęta do domu. Co sądzicie o tej sprawie? Uważacie, że Władimir Bardanow zginął, ponieważ nie chciał iść do więzienia? A może miał dużo więcej do stracenia niż tylko własne życie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach i do zobaczenia już niedługo.